Zadanie czternaste z matury dwa tysiące dwanaście. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się siedem trzynastych. Wtedy tangens alfa jest równy. Na początku napiszmy wzór na tangens. Tangens alfa równa się sinus alfa przez cosinus alfa. Jeden z podstawowych wzorów z trygonometrii. Mamy, jak widzisz, sinusa. Potrzebujemy do mianownika obliczyć jeszcze funkcję cosinus. Można bardzo to łatwo zrobić, korzystając z jedynki trygonometrycznej. Przekształcamy jedynkę trygonometryczną i otrzymujemy, że cosinus alfa równa się pierwiastek jeden minus sinus kwadrat alfa. No właśnie, ten sinus przecież mamy w zadaniu. Więc liczymy. jeden został przepisany, a sinus to jest siedem trzynastych, ale ten sinus jest do potęgi drugiej. Więc wstawiamy siedem trzynastych do kwadratu i liczymy. jeden przepiszemy, siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć, trzynaście do kwadratu sto sześćdziesiąt dziewięć. Jedynka jest to sto sześćdziesiąt dziewięć sto sześćdziesiąt dziewięć. Dzięki takiemu podstawieniu łatwiej będzie nam odejmować. Mamy wspólne mianowniki. Od licznika odejmujemy licznik i otrzymujemy sto dwadzieścia sto sześćdziesiąt dziewięć. Wiadomo, mianownik się pierwiastkuje, ponieważ tutaj już mieliśmy trzynastkę, więc to jest po prostu trzynaście, a w liczniku zostaje nam pierwiastek ze stu dwudziestu. Teraz oczywiście możemy ze stu dwudziestu włączyć coś przed znak pierwiastka, ale nie zrobimy tego, ponieważ w niektórych odpowiedziach tu i tu mamy pierwiastek ze stu dwudziestu. Więc zostawimy to w takiej postaci. Pierwiastek ze stu dwudziestu przez trzynaście. Mamy już sinus w treści, cosinus został obliczony, przechodzimy do tego oto wzoru, czyli sinus siedemnaście trzynastych należy podzielić, kreskę ułamkową zastępuję dwukropkiem, przez cosinus, czyli przez ten oto ułamek. Pierwszy ułamek przepisuję bez zmiany. Tutaj dzielenie zamieniam na mnożenie przez odwrotność, czyli przez trzynaście przez pierwiastek ze stu dwudziestu. Jeszcze trzynastki i trzynastki się skrócą po skosie i otrzymuję siedemnaście przez pierwiastek ze stu dwudziestu. Widzimy, że jest odpowiedź C.